Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na taki przegląd. Z tego miejsca proszę Was o polubienie mojego kanału, jeżeli oglądacie, a jeszcze tego nie robicie. No i patrzcie, jakie fajne rzeczy świąteczne są. I zobaczymy cenę tego zestawu. I cena, słuchajcie, dwadzieścia złotych. No super cena, słuchajcie, na mydło, bałwanek i taki kubek. Bardzo fajna. Mamy też, słuchajcie, takie ściereczki. Cena czterdzieści złotych. To dość dużo, jak ja uważam. I takie mamy dwie za dwanaście złotych. No to już lepsza cena. Ta jedna jest taka, a też ma Mikołajka. Mamy też takie zestawy. Są białe, ale w takim opakowaniu świątecznym. I zobaczymy cenę. I cena dwadzieścia pięć złotych takiego zestawu. Podoba mi się bardzo ten czarny, taki marmurowy. I cena też dwadzieścia pięć złotych. Ten jest bardzo ładny. Bardziej mi się podoba nawet niż ten biały, ale słuchajcie, to kwestia, jaką macie łazienkę. I tu mamy taki zestaw. Taki a la francuski.
A w tej chwili już.
Pisze Paris. I zobaczymy cenę.
Zostały, ale gwiazdy.
I cena dwadzieścia pięć złotych.
Była taka, dokładnie.
Mhm. I tak to się prezentuje. Mamy też taką kolekcję już przecenioną. New Selection za dwanaście złotych dozownik na mydło, a za siedem kubeczek. Dużo jest tych nowości, widzicie. Jeśli chodzi o te akcesoria łazienkowe, mamy znów taki dozownik. Fajny. I cena, słuchajcie, piętnaście złotych. Wszystko to jest kwestia, jaką macie łazienkę, w jakiej kolorystyce. Te świąteczne zestawy bardzo mi się podobają. Szkoda, że nie można kupić jedynie dozownika na mydło, bo kubeczek nie jest mi potrzebny. A za dziesięć złotych taki dozownik byłby fajny. Świąteczny robiłby klimat całej łazienki. Mamy te dywaniki, które mogę Wam polecić, które same mam dwadzieścia pięć złotych, łatwo się je pierze i taka kolorystyka. Ja mam czarny i żółty, ale kolorystyka, słuchajcie, się zmienia, jest teraz kremowy. To też zależy kwestia, jaką macie łazienkę. No i słuchajcie, ręczniki, które też Wam mogę polecać, które same używam. A te małe można jako nawet ścierki w kuchni e, używać, więc e, fajna cena. O, i mamy, słuchajcie, ekologiczne patyczki.
Tak, takie drewniane, słuchajcie. E, bardzo fajnie, cztery złote. E, fajnie, że to jest ekologiczne. E, lubię takie rzeczy, słuchajcie, e, właśnie gdzie zwraca się uwagę na ekologię. E, mamy teraz, słuchajcie, takie metalowe, druciane pojemniki, po trzydzieści złotych jest ten. Tak się prezentuje. Na jakieś ręczniki może, e, na owoce też może się sprawdzić. E, ten za trzydzieści złotych. E, tutaj taki za dwadzieścia pięć i podobny jest, słuchajcie, w Ikei i ten kosztuje trzydzieści, w Ikei jest droższy. <clears throat> To są, słuchajcie, rzeczy takie podobne. Jesteśmy teraz na organizacji. Te, słuchajcie, pudła mi przypominają takie pudła na kapelusze. dwanaście złotych. Te są oczywiście małe, ale jakby były duże. Tam u góry mamy takie za siedem złotych maleństwo. No i słuchajcie, takie naturalne pojemniki, które Wam kiedyś pokazywałam. Przypomnę cenę dwadzieścia pięć złotych. O. No i z tego miejsca proszę Was jeszcze raz o polubienie mojego kanału, ponieważ słuchajcie, to jest jedyna taka nagroda, którą ja otrzymuję. No, są koszty, słuchajcie, benzyny, mojego czasu czterdzieści pięć złotych taki. Więc wiecie, ja to robię z pasji, bo lubię. Mam wspaniałe subskrybentki, wspaniałe widzki. Dziękuję Wam bardzo za miłe komentarze. Gdybym wiedziała, że Was spotkam na kanale, siedemdziesiąt złotych taki koszt, to już dawno bym, słuchajcie, bardzo fajny, założyła kanał. Gdybym nie miała tego mojego, to bym kupiła, bo ten jeszcze jest większy kosz niż ten, co mam, a ja trzymam tam książki, <laughs> gazety, które czytam. Zawsze mi się zbiera tego bardzo dużo, bo nie mam kiedy czytać. A później, słuchajcie, jest ten kosz, no, do opróżnienia teraz. Muszę się zająć czytaniem, no i tak Wam jeszcze objadę. Te pozostałe pojemniki zapraszam Was na inne moje e, hole, bo tam, e, słuchajcie, hole i przeglądy, bo tam będziecie mieli więcej tych rzeczy, które Wam teraz nie pokazuję. Ja pokazywałam Wam w innych moich filmach. O. I jeszcze tutaj, słuchajcie, taka bombka i cena pięć złotych. Coś do picia ciekawego. O. Takie świąteczne mamy łyżeczki, jeżeli ktoś takie potrzebuje. dwadzieścia złotych. Ja nie lubię kupować dużo takich rzeczy świątecznych, ponieważ to jest do wykorzystania, słuchajcie, tylko w święta. Ale jest ciekawy ten talerz.
Talerz kosztuje, taka patera, trzydzieści pięć złotych. Jest szklany, ciężki, porządny. I mamy też taką deskę z napisem Merry Christmas, porządną. I cena piętnaście złotych. Mi z tymi bambusowymi rzeczami nic się nie da, nie dzieje. Bambus to jest bardzo e, solidna, słuchajcie, sprawa. Ale tu widzę, że jeszcze mamy coś ślicznego do serwowania przekąsek. I to kosztuje, słuchajcie, osiemdziesiąt złotych. Kręci się. I tak, e, słuchajcie, wygląda. Bardzo ciekawe. Jest jeszcze wersja biała. Biała może bardziej taka kolorystycznie do wykorzystania na co dzień, jak ktoś mieszka w lesie. O, jakieś, słuchajcie, fajne rzeczy jeszcze są tutaj. Jakieś pudełko, ale nie mogę się do niego dostać. I mamy chusteczki świąteczne i cena trzy złote. Nie, pięć złotych. Takie. O. I jeszcze mamy takie. Takie świąteczne. E, złoty taki zestaw. Zaraz zobaczymy cenę. Cena sześćdziesiąt złotych. szesnaście sztuk. I mamy jeszcze taką, słuchajcie, paterę. Patera za czterdzieści złotych. No i słuchajcie, z tego miejsca życzę Wam cudnego, miłego dnia. Subskrybujcie, lajkujcie. Do następnego. Cześć!